Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jestem w Budapeszcie. Co prawda jakoś to może nie wygląda jakoś super na Budapeszt, no ale musicie mi uwierzyć na słowo, może jutro gdzieś wyjdę trochę bardziej na miasto. Chciałbym powiedzieć o doświadczeniu Ducha Świętego w życiu Eliasza. Myślę, że Eliasz Ducha Świętego znał, znał prowadzenie Boże, był prorokiem Bożym. Natomiast w 19 rozdziale Pierwszej Królewskiej mamy taką lekcję dosyć ciekawą Eliasza. Jest to lekcja ciekawa, dlatego że 18 rozdział to jest górka. To jest rzeczywiście ten moment, kiedy Eliasz spotyka się z Achabem, zamyka niebo nad Izraelem, potem odbywa się sąd Boży nad prorokami Baala na górze Karmel, gdzie Eliasz mówi do ludu, jak długo będziecie kuleć na dwie strony. I myślę, że większość z nas pamięta tą sytuację, kiedy z jednej strony są prorocy Baala, którzy się tam kamieniują, biczują, wołają do Baala, żeby spuścił ten ogień, żeby ten ogień spadł i strawił tą ich ofiarę. Nic takiego się nie dzieje. Eliasz właśnie w tych zawodach bogów, bo tak de facto trzeba to nazwać, tą swoją ofiarę polał wodą, a Bóg i tak przyszedł i ją spalił. No i oczywiście skutek był taki, że wszystkich tych proroków Baala pozabijali i generalnie, no właśnie, wydaje się, że jest taki moment triumfu wreszcie, po iluś tam latach oczyszczenie w Izraelu, no ale przychodzi, co ciekawe, kobieta, przychodzi Izabel i Izabel mówi, że generalnie zginiesz marnie. I trzeci werset, zląkł się i wyruszył w drogę, aby ocalić swoje życie. Potem narzeka, potem Bóg się generalnie troszczy o niego. Natomiast fajne pytanie Bóg mu zadaje tutaj w 9 wersecie, co tu robisz, Eliaszu? I on narzeka dalej, gorliwie stawałem w obronie Pana Boga zastępów. Synowie izraelscy porzucili Twoje przymierze, poburzyli Twoje ołtarze. A ja jestem biedny, bo i tak nastają na moje życie, aby mi odebrać. Wtedy Bóg mu każe zrobić coś wyjątkowego, mianowicie wychodzi w tym 11 wersecie i mówi: wyjdź i stań na górze przed Panem, a oto Pan przychodził, a wicher potężny i silny, wstrząsający górami i kruszący skały szedł przed Panem, lecz w tym wichrze nie było Pana. A po wichrze było trzęsienie ziemi, lecz w tym trzęsieniu ziemi nie było Pana. Po trzęsieniu ziemi był ogień, lecz w tym ogniu nie było Pana, a po ogniu cichy, łagodny powiew. Gdy go Eliasz usłyszał, zakrył płaszczem swoją twarz. To tak jak, słuchajcie, w 6 rozdziale Księgi Izajasza, kiedy cheruby widzą Boga, zakrywają swą twarz, a więc Bóg przyszedł, innymi słowy. Wyszedł i stanął u wejścia do pieczary, a wtedy doszedł go głos, co tu robisz, Eliaszu? I on mówi to samo. Nie będę dalej opowiadał, to jest ciekawa historia, ale chodzi mi o to, że tego Pana nie było.
Ale ewidentnie cichy, łagodny powiew jest również tym, co może objawić Boga. No i o co chodzi? Słuchajcie, nie chciałbym, żebyście mnie teraz tutaj w jakiś sposób, ja nie jestem starotestamentowcem, więc być może się mylę. Powiem wam tak, jak to rozumiem na dziś. Myślę sobie, że jest tu pewien kontrast. Kontrast, który w jego życiu się pojawia, w jego życiu, może inaczej, nie tyle kontrast, co bardziej Bóg uczy go czegoś nowego. W czym Bóg może być, co Bóg może błogosławić, jak Bóg może prowadzić. I myślę sobie, że tak często jest niestety, kiedy mamy jakieś silne doświadczenia z Bogiem, ta adrenalina się wytwarza, cokolwiek tam się dzieje, jakieś chemiczne właśnie reakcje w naszym ciele. I myślimy sobie, a może jesteśmy przyzwyczajeni do jakiegoś bardzo takiego emocjonalnego uwielbienia i nie potrafimy sobie wyobrazić, że może być inaczej. Tak jak w tym momencie nie potrafił sobie Eliasz wyobrazić, że Bóg może przychodzić inaczej, jak przez te wielkie cuda z 18 rozdziału, tak? Strawienie jakiejś ofiary, zabicie wszystkich proroków Baala, to jest Bóg, to jest Boże działanie. No i potem mamy człowieka, tego samego wielkiego człowieka, który się boi jednej kobiety, chroni się, chowa i czeka. Czeka na jakieś właśnie trzęsienie ziemi, czeka na jakieś coś. A Bóg mówi, ale ja nie przychodzę w ten sposób. I przychodzi przez łagodny powiew. I lekcja taka, którą ja wyciągam z tego fragmentu, to jest taka, że Bóg może przyjść inaczej niż ja się tego nauczyłem. Myślę, że na odwrót też to może przyjść. Może wszyscy są może część z was jest nauczenia tylko łagodnego powiewu, a nigdy nie widziało trzęsienia ziemi, nigdy nie widziała takiego cudu, jaki właśnie doświadczał na początku swojego powołania Eliasz. Chciałbym nas zachęcić dzisiaj do rozpoznawania Ducha Świętego niezależnie od naszych przyzwyczajeń. Ten fragment nie mówi, po czym on poznał. Myślę sobie, że to jest coś takiego bardzo intymnego, intuicyjnego. Nie jestem w stanie wam jakiegoś przepisu dać na to, w jaki sposób potwierdzam. Znaczy może, nie wiem, jakiś oddzielny odcinek może zrobię, ale generalnie Bóg może zadziałać w bardzo różny sposób w naszym życiu. Bądź gotowy na łagodny powiew, choćbyś miał najwięcej trzęsień ziemi wcześniej w życiu, a jeśli masz tylko łagodne powiewy, to nie zaprzeczaj, że może również przyjść przez coś bardzo cudownego, bardzo potężnego, ale raczej ten tekst nas uczy tego, żeby nie zamykać Boga w szufladkę trzęsień ziemi i wichrów potężnych i silnych. Bóg może również przyjść do nas przez łagodny powiew, może zadziałać inaczej, zaskakująco, w sposób subtelny, w sposób cichy, może szepczący. A więc bądźmy otwarci, bądźmy wrażliwi na Ducha Bożego. Tego, myślę, uczy ta lekcja z Eliasza.
Panie, daj nam wrażliwość, daj nam otwartość i daj nam, Panie, właśnie to, żebyśmy potrafili te Twoje ścieżki rozpoznać w naszym życiu. O to Cię, Panie, proszę. Z Bogiem i do zobaczenia.